Sterowanie pompą ciepła jest trudne? Nic bardziej mylnego. Sterownik pompy ciepła Galmet Basic jest bardzo intuicyjny i prosty. Pokażę Ci. Na głównym ekranie możesz ustawić temperaturę ciepłej wody użytkowej, a także sprawdzić status pracy wentylatora, sprężarki oraz aktywny tryb lato lub zima. W menu włączysz tryb pracy Party, który pozwala szybciej nagrzać wodę. Sterownik współpracuje z instalacją P V i pozwala ustawić temperaturę zadaną dla pracy z falownikiem. Przydatna jest też funkcja Legionella, czyli okresowe podgrzanie wody do wysokiej temperatury. Pamiętaj o zmianie trybu lato-zima w okresach przejściowych. Możesz też ustawić harmonogram samej pompy i pompki cyrkulacyjnej. Chcesz więcej kontroli? W zakładce ze statystykami sprawdzisz, ile energii zostało wyprodukowane i zużyte dziennie, tygodniowo, miesięcznie, a nawet rocznie. Galmet Basic. Proste sterowanie, pełna kontrola i realne oszczędności.